Ja.
Okay, in Kollegen?
Was willst du?
In my opinion,
Was willst du? Wir haben Mittagspause.
uh, okay, Entschuldigung. This official, or my, meine Arbeit, zwei äh, Stunden. Hier, das Firma. Das ist, das ist Skandal. Official Stempel Grisaba in your firm. Your firm. Uh, maybe you're fascist. Fascist. In my opinion, is your job is not professional. You know? Not professional. Śmiejesz się? Jesz banana? Jesteś właśnie na takim etapie życia. Das ist Skandal. International firm, this Deutsch, okay, keine Problem. In English, English kurwa i polski. Polonischen, Polonischen, Farer L K W, Tomasz Jubas Nawrotkiewicz. A ty się śmiej, nie pokażę twojego wizerunku, twój i twój stempel życia. Stempel! Das ist Skandal! Skandal! You're fascist! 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 A teraz wszyscy popatrzą, jak, jak, jak wyglądacie. Fascist! Dyscyplinar! Weg! Dyscyplinar! You're fascist! You're fascist! Servus bro, it's okay. Deutsche Fascist! Wy kurwy! Nie zapomnimy wam tego nigdy, naród polski! Wielka Polska Zjednoczona!